Komoda woskowana COM 01. Komoda woskowana COM 01. Kategoria: komody woskowane. Cena 1255,00 PLN. Solidna, drewniana komoda wykonana z naturalnego drewna pokrytego woskiem. Komoda wykonana z litego drewna sosnowego, wykończona woskiem naturalnym na bazie wosku pszczelego lub lakierem z możliwością wyboru koloru wybarwienia drewna. Wymiary komody. Wysokość 85 cm. Głębokość 56 cm. Szerokość 167 cm. Cena komody. Wersja woskowana 1255 zł. Wersja lakierowana plus 10%. Możliwość strukturyzacji mebli woskowanych plus 20%.